No hej, dzisiaj króciutko. Króciutka myśl. Jeśli dodałbym dwa, trzy filmiki z nowego kanału, to nawet jeśli byłyby to filmiki na miarę złota, to po prostu by nie zrobiły żadnego zasięgu, bo nie byłyby polecane dalej. Moja teoria wskazuje na to, że moje filmiki są zajebiste, tylko że ich nikt nie ogląda. No właśnie, już mi się nie chce powtarzać o tym, że mi się nie chce. Myślę, żeby poruszyć jakiś bardziej kontrowersyjny temat, coś trudnego. Ale co jeśli ja jestem zwyczajny, niekonfliktowy, niekontrowersyjny? Oczywiście do pewnego momentu, ale jeśli ktoś umiejętnie przesuwa granicę, to może uda mu się przesunąć ją do końca. Ale gdzie jest ten koniec? Gdzie jest granica człowieka? Jeżeli mówimy o państwie, to wiadomo, granica jest określona i w większości jak ktoś przesunie wojska poza daną granicę, to nie ma żadnej wątpliwości, że wojna się zaczęła. Zresztą państwa są też na tyle jasne i klarowne, że wypowiadają sobie wojnę. Ale co jeśli jakieś państwo wyśle jednostki policyjne w nieznanym celu? Nie wpuści do samolotu rządowych przedstawicieli innego kraju, który leci w kierunku ich terytorium. No, z tego co widzę, to granice są wszędzie przesuwane i sprawdzane cały czas. A granice człowieka to już w ogóle ciężka kwestia. Trzeba by je podzielić, żeby łatwiej móc tym operować. Ale to ja nie będę już... Aha. Ja naprawdę chciałem zrobić badania i żeby sprawdzić... Tak, to już koniec odcinka, już nie mam nic więcej napisane. Ja chciałem zrobić badania nad... Chciałem zrobić badania na temat granicy człowieka, określić, jakie człowiek może ma granice i nie zrobiłem tego. Yy, I chyba tego nie zrobię. No nie będę jakby teraz tracić czasu. Uważam, że tracę nie czasu. Dlaczego? Właśnie. Stałem się, złapałem się we własną pułapkę. Pamiętam, jak na początku mówiłem, że nie będę nic planował, a teraz, po takim długim czasie, mam bardzo dużo odcinków napisanych, raz bardzo dużo odcinków i dopisuję kolejne. Wczoraj dwa, trzy mi wypadły z głowy, bo zasypiałem i dzisiaj rano mi się przyśnił jeden, a długo nic nie miałem. No i tworzę dużo scenariuszy, które tak jak tutaj, o, rozpoczynam temat, później sobie nie będę się przecież, będę się posiłkować gotowymi badaniami. No i teraz ja nie stracę czasu na research. Nie użyję tego czata G P T, żeby mi powiedział, bo on ściemnia. Albo ja nie, zadaję, nie umiem zadawać pytań. Po prostu taki odcinek wrzucę bez konkretnego rozciągania, robienia badań. A może zrobimy te badania? Nie, nie dzisiaj.